W historii Polski tak się składa, był kiedyś ponad wiek niewoli, 11 listopada nasz kraj z niewoli się wyzwolił. I wtedy myśl powstała taka, by przez szacunek dla przeszłości ten dzień na zawsze dla Polaka pozostał dniem niepodległości.
Dla Polaków dzień 11 listopada 1918 roku był dniem triumfu. Po 123 latach niewoli Polska odzyskała niepodległość. 11 listopada jest symbolem miłości, walki o wolność, symbolem wiary i symbolem zwycięstwa.
Dzisiaj wielka jest rocznica, 11 listopada. Tym, co zmarli za ojczyznę, hołd wdzięczności im się składa. Im to bowiem zawdzięczamy wolność, Polskę, mowę w szkole. To, że tylko z ksiąg historii poznajemy dziś niewolę. Uroczyście biją dzwony, w mieście flagi rozwinięto i me serce się raduje, że obchodzę polskie święto.
Dzisiaj wszyscy cieszymy się wolną Polską, ale nie zawsze tak było. Na przestrzeni kilku pokoleń Polska nie istniała, ponieważ sąsiednie mocarstwa postanowiły nazwę Polska wymazać z historycznych dokumentów. Nasza narodowa tragedia rozpoczęła się w 1772 roku. Rosja, Prusy i Austria dokonały pierwszego rozbioru Polski, pozbawiając Polaków ojczyzny. Przez te lata niewoli zaborcy próbowali narzucić Polakom swoją kulturę, język, obyczaje i religię. Ale dzięki patriotycznemu sercu naszych pradziadów najcenniejsze wartości zostały uratowane.
Po dwóch pierwszych rozbiorach w roku 1772 i 1793 Polacy czynili ogromne wysiłki, aby przywrócić ojczyźnie wolność. W 1794 roku wybuchło powstanie kościuszkowskie, które upadło pod ciosami wojsk trzech zaborców. Nawet waleczność kosynierów nie mogła przesądzić o jego zwycięstwie. W 1795 roku Polska przestała istnieć na mapie Europy.
Polska jednak nie zginęła. Polacy nie poddali się i nie mogąc walczyć na miejscu, emigrowali za granicę, do Włoch. U boku Napoleona Bonapartego tworzyli Legiony Polskie pod wodzą Jana Henryka Dąbrowskiego.
Synkowie moi, poszłem w bój, jako wasz dziadek i ojciec mój, szukając drogi przez krew i blizny do naszej wolnej ojczyzny. Synkowie moi, da nam to Bóg, że wreszcie spadną kajdany z nóg i nim w męskich dojdziecie sił, jawą się stanie, co pradziad śnił. Szczęśnie zakwitną krwią wieków żyzny łan naszej wolnej ojczyzny.
W 1830 roku wybuchło powstanie listopadowe, krwawo tłumione przez zaborcę. Jeszcze raz naród zerwał się do boju w 1863 roku w powstaniu styczniowym.
Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały.
Coś ją osłaniał tarczą swej opieki od nieszczęść, które przygnębić ją miały.
Ty, któryś potem, tknięty jej upadkiem, wspierał walczących za najświętszą sprawę i chcąc świat cały mieć jej męstwa świadkiem, w nieszczęściach samych pomnażał jej sławę. Wróć nowej Polsce świetność starożytną, użyźniaj pola, spustoszałe łany, niech szczęście, pokój na nowo zakwitną. Przestań nas karać, Boże zagniewany.
Boże Najświętszy, od którego woli istnienie świata całego zależy, wyrwij lud polski z tyranów niewoli, wspieraj zamiary wytrwałej młodzieży. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław Panie.
Powstanie styczniowe wybuchło w nocy z 22 na 23 stycznia 1863 roku. W styczniowe, mroźne dni wychodzili z domu Polacy. Często młodzi chłopcy szli w lasy do oddziałów partyzanckich, by walczyć o wolność. Namiestnik Aleksander Wielopolski, chcąc pozbyć się najbardziej patriotycznej młodzieży, zarządził z 14 na 15 stycznia 1863 roku brankę, czyli nagły pobór wojskowy.
Branka, branka, gdzie syn domu, gdzie jelina, gdzie brat drogi, tam ich nocą ma złapać Moskwa co do nogi.
Polak to nie sługa, nie zna, co to pan. Nie da się ukuć przemocą w kajdany. Wolnością żyje, do wolnością zdycha, bez niej jak kwiatek bez wody usycha. Tak więc, rodacy, wolności nam trzeba, zamiarom naszym sprzyjać będą nieba, że zegną wrogi przed Polską kolana.
To było w styczniu, dzień 22. Powstał naród w całym kraju, jak szeroki, długi. Lud wypędzać chciał Moskala z swej rodzinnej ziemi, niech ojczyzny nam nie kala przez mongolskie plemię. Szli panowie, szedł lud miejski, w krwawy bój męczeństwo, szli duchowni i chłop wiejski, wierzyli w zwycięstwo.
Jest w duszy polskiej ukryty zakątek, gdzie błądzą ciche lat umarłych cienie. Leży tam kamień grobowy pamiątek, a pod kamieniem krwawi się wspomnienie.
A kiedy bliska zbierze się drużyna, i drzwi zamknięte, i okna zawarte, to Polak kamień duszy swej odklina i wydobywając tę krwawiącą kartę, to, co przeżyło jedno pokolenie, drugie przerabia w sercu i w pamięci. I tak pochodem idą cienie, cienie, aż się następne znów na krew poświęci.
Powstanie styczniowe upadło. Za udział w nim tysiące ludzi zapłaciły wysoką cenę. Ich gromady gnano po śniegu i mrozie na zesłanie na Sybir. Trasę strasznych pochodów znaczyły liczne groby. Około 10 tysięcy ludzi udało się na emigrację do Europy Zachodniej. Wielu Polaków nigdy nie wróciło do rodzinnych stron.
Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani? Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani? Wojenko, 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 cóżeś ty za pani?
W 1914 roku wybuchła pierwsza wojna światowa. Państwa, które dokonały rozbiorów Polski, teraz zaczęły walczyć przeciwko sobie. We wrogich sobie armiach musieli walczyć Polacy. W ich sercach na nowo ożyła nadzieja i wiara, że walka ta przyniesie Polsce niepodległość. Na czele ruchu niepodległościowego stanął Józef Piłsudski. To on stworzył legiony i poprowadził je do walki.
Tyś nas wezwał do oręża, tyś wzbudził rycerzy. Przekonałeś, że zwycięży tylko ten, kto wierzy. Szczerzy chłopcy, legioniści, na swe zawołanie, dziś zwycięstwo nam się ziści, Polska zmartwychwstanie. Marsz, marsz, Piłsudski, prowadź na bój krwawy. Za twoim przewodem wejdziem do Warszawy.
Pierwsza wojna światowa zakończyła się klęską Niemiec i Austrii oraz rewolucją w Rosji. I właśnie dzięki tym wydarzeniom i walce Polaków o wolność naszego kraju 11 listopada 1918 roku powstało niepodległe państwo polskie.
Gdyby nie oni, nie byłbyś tu, nie znałbyś świata i ciebie świat. Nie przeżyłbyś 100 kolorowych dni, zwyczajnych dni, słonecznych dat, nie wiedziałbyś, co znaczy żyć, kochać, budować, marzyć, śnić.
Pomyśl, jesteś Polakiem, żyjesz w wolnej Polsce. Ta wolność została ci dana w darze. Wszyscy, którzy walczyli o niepodległość, wywalczyli ją również dla ciebie. Co teraz zrobisz z tą wolnością? Czy zdołasz ją uchronić przed niewolą swoich złych przyzwyczajeń? Słabości? Jak będzie wyglądała twoja przyszłość?
Rozproszeni po wszem świecie, gnani w obce wojny, zgromadziliśmy się przecie w jedno kółko zbrojne. Marsz, marsz, Polonia, nasz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Przejdziem Litwę, przejdziem Wołyń, po Pasię w Kijowie. Zimą przy węgierskim winie staniemy w Krakowie. Marsz, marsz, Polonia, nasz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie.